Słuchaliśmy, to był Młody Milioner, czyli jeden z singli, które wyszły od ciebie w lipcu. To były w ogóle takie niespodzianki, bo i Zadzwonię do ciebie i Młody Milioner wyszły zupełnie niespodziewanie i wyszły po tygodniu. To jest ekstra, ale wróćmy do tego, o czym rozmawialiśmy przed przerwą muzyczną, o tym procesie.
Mhm. Mogę. No bo ja o tym procesie, bo ja lubię zawsze.
Ja też lubię. Ty pracujesz, kurde, z wieloma fajnymi, młodymi producentami.
Dziękuję.
<laughs>
<laughs> Dobra, bez żartów, żarty na bok.
To prawda.
Pracowałeś z Famem, z Lukasim, z Urbańskim, z Franklinem. Robiłeś różne rzeczy i to fajne po prostu połączenie gatunków od ludzi, którzy też mają takie błyskotliwe bardzo spojrzenie na muzykę. Kto z tobą teraz pracuje przy Tymku 2020? To jest projekt, do którego zapraszasz różnych producentów, czy masz jedną osobę, z którą pracujesz nad tymi singlami?
Ja chyba to tak rozwiązałem jakoś, nie zastanawiając się nad tym, wziąłem jakąś paczkę tam i po prostu pokierowałem to w taką stronę, którą uważałem właśnie na granicy tego przypału. <laughs> Gdzieś wyciągnąłem z tego takie rzeczy, nie?
Mhm.
Myślę, że to jest jakiś taki retro popik, no po prostu.
A gdzie jest ta granica, której nie przekroczy? Czyli jak trochę syntów, a gdzie jest jakby, gdzie jest ta granica? W sensie, co twój kompas wewnętrzny uznaje za przypał? Jakby, co musiałbyś zrobić, żeby ją przekroczyć?
Ja nie wiem, no bo tak mówię, że balansuję gdzieś obok, nie?
Mhm. No.
Nie potrafię jej przekroczyć.
Okej, czyli jakby wiesz, że jest gdzieś tam szklana ścianka, której nie da się przejść, będąc tobą po prostu.
Próbowałem, testowałem to. No jest coś takiego, bo próbowałem to zrobić i jakby ląduje to w koszu, nie? Jakby, no nie umiem, po prostu, kurwa.
Nie czujesz.
Jest tak, że nie.
Dobra, a jak już wchodzisz do studia, bo mówię, że wejdziesz do studia na tydzień, nagrasz następne numery, co jest imponującym tempem z jednej perspektywy, a z drugiej mam pytanie, czy jak wchodzisz do studia, to z jakim sprzętem w cudzysłowie wchodzisz? Czy masz wybraną paczkę, powiedzmy tam 30 bitów, żeby zrobić 7 numerów, czy wchodzisz już z konkretnymi bitami, czy wchodzisz z jakimiś skrawkami pomysłów, czy wchodzisz z tekstami już gotowymi? Jak wygląda to od tej strony takiej czysto roboczej?
Wchodzę i no nie, zawsze, zawsze to wygląda tak samo, nieważne jaki projekt robię. Po prostu tu chodzi o to, że ja wchodzę na tydzień, ponieważ więcej nie chcę poświęcać na to przestrzeni, nie? Jeśli chodzi o komercyjne rzeczy. Uważam, że to jest ten tydzień, potrafię robić rzeczy jakby prędko, szybko, jakby przychodzi mi to bardzo łatwo, ale zatraca mnie to, ryje mi to głowę troszkę.
Mhm.
To nie jest do końca to, co ja czuję, nie? Że jest dla mnie rozwojowe. Więc jeśli chodzi o projekt komercyjny, no wchodzę na tydzień, nazywam to tydzień, bo nie potrzebuję więcej, żeby to zrobić, nie?
Mhm.
Jakby Jest to wtedy na tej granicy, którą...
Czyli wypadkową tego, że poświęcasz przysłowiowy tydzień na projekt komercyjny, jest to, że ci to ryje banie. Czy to oznacza, że na przykład w wypadku projektów, które są bliższe twojemu sercu i twojemu prawdziwemu ja,
Tak, to robię je przez cały rok.
Okej.
Kółko.
I po prostu w tym się rozpływasz. Powiedz mi w takim razie, co cię stymuluje do tworzenia tych rzeczy, które są dla ciebie ważne? Czy to są właśnie te współprace z ludźmi, których sobie wybierasz i którzy też są tobie bliscy? Czy to jest cały czas doszukiwanie się czegoś, czego jeszcze nie było? Bo jakby no, testujesz te granice i ten album, który zrobiliście z Urbańskim, jest tego przykładem, że on jest bardzo innowacyjny, też jest bardzo błyskotliwy, ciekawy i inspirujący. Co cię popchnęło w wypadku tego spotkania do stworzenia całego tego materiału, bo tam jest no po prostu sporo tego materiału.
Wiesz co, ja wtedy musiałem się wygadać, nie? I tak, owszem, jest to album, który jest szczery i taki był dla mnie wtedy bardzo rozwojowy, nie?
Mhm.
Jakiś portal się otworzył wtedy. Nie wiem, jak to inaczej racjonalnie powiedzieć.
Mhm.
No i przyszedłem sobie do innego projektu, gdzie myślę, że rządzi się tak naprawdę bardziej dekonstrukcja i jest to trochę inna publika, bardziej światowa nisza, myślę.
Mhm.
I gdzieś podążam sobie w tą stronę, aczkolwiek no my na przykład spotykamy się, mówiąc o projekcie Tymek, dlatego że jakoś tak jedna rzecz napędza drugą, nie? I ja jestem mega wdzięczny za to, że robiłem rzeczy, które właśnie były może też poza granicą tego przypału, bo dzisiaj mogę sobie robić właśnie ten swój projekt niszowy i jest to dla mnie po prostu zbawienne.
Czyli potrzebujesz jakby, to jest, wydaje mi się, jakby
Więc teraz kalkuluję faktycznie sobie te rzeczy Tymek.
spoko, ale to też jest, wiesz, jakby kluczem, to, że możesz kalkulować, dzieje się dlatego, że masz też takie safe spoty, gdzie możesz uciec, żeby się poczuć, nie chcę mówić jakby artystą, no bo ja nie dostrzegam tej w ogóle jakby balansu na granicy przypału. Dla mnie w ogóle te numery nie są przypałowe, bo tylko, że ja też nie patrzę z swojej perspektywy.
No ja kumam, rozumiem.
Natomiast tutaj też czytam to, co mówisz w ten sposób, że możesz sobie szukać balansu na tej granicy, ale właśnie dlatego, że też możesz sobie pozwolić na jakby ucieczkę do zupełnie innych nisz i jakby możesz sobie zmieniać aliasy i tak dalej. I to, co jest, bywa ogromną wadą dla artysty i jego bolączką, czyli niezdefiniowanie, bo rzeczywiście żyjemy w czasach, kiedy wizerunek kroczy przed sztuką i artysta potrzebuje bardzo mocnej definicji i potrzebuje jakiegoś toru, to wydaje mi się, że jednak w twoim przypadku udało się z tego zrobić zaletę, że możesz
Mhm. Mhm.
Mhm.
sobie uciec do rzeczy.
No tak, w sensie Nie wystarczy mi jedna rzecz po prostu, żeby się wyrazić, nie?
Mhm.
Znaczy teraz ogólnie mógłbym tak całkowicie zniknąć, nie? I znaczy komercyjnie, typu nie rozmawialibyśmy teraz o innych rzeczach, bo jakby nie byłoby w moim kręgu zainteresowań, to też nie rozmawialibyśmy, nie wiem, nie robiłbym tej muzy, nie byłoby Tymek 2022, bo bym stwierdził, że...
Mhm.
Ale z drugiej strony to tak jakbym powiedział, a wiecie co, kurwa, nie chcę tego hajsu w ogóle, wyjeżdżam z Polski i idę robić sobie, wiesz, muzykę elektroniczną i tyle. Ale uważam, że jest też lepsza rzecz, nie? Jakby można czerpać z tego, dać tym ludziom to, czego chcą i też tak naprawdę napędzać sobie ten projekt, więc to jest takie balansowanie też.
Czyli tak naprawdę to rachowanie tego, że z jednej strony oddajesz swoim słuchaczom, którzy są z tobą od dawna, to, czego potrzebują, tę muzykę powiedzmy trochę bardziej komercyjną, daje ci szansę, żeby realizować się w tym, co jest ci bliskie. I...
Tak.
Mhm.
A takim ostatnim albumem Tymek, który był taki, wiesz, dla mnie rozwojowy, no to był album z Urbańskim. Uważam, że no nie mam potrzeby robienia drugi raz takiego albumu, nie?
Mhm.
Już to zrobiłem, przyszedłem sobie dalej. Nazwałem to odrodzeniem.
Sprawdzimy, moi drodzy, sobie teraz dokładnie z tego albumu, dobrze widzę, z moimi ślepymi oczami, dobrze widzę i wracamy po wpół do rozmowy z Tymkiem.
Tak, dobrze widzisz.
Po prostu.